Ząbkowicki Inkubator Przedsiębiorczości to wyjątkowe miejsce na mapie Dolnego Śląska i Ząbkowic Śląskich. To tutaj, drodzy przedsiębiorcy, do Waszej dyspozycji 7 nowoczesnych pomieszczeń o powierzchni od 13 do 28 m2. Nowoczesna hala magazynowa o powierzchni 230 m2. Sala konferencyjna na szkolenia wyposażona w nowoczesny multimedialny sprzęt. Obiekt dostosowany do osób z niepełnosprawnością. Wyjątkowością jest strefa chilloutu, do której serdecznie również zapraszamy. Będzie mi bardzo miło, jeżeli skorzystacie z oferty Ząbkowickiego Inkubatora Przedsiębiorczości.